Witam na zebraniu POPO, podstawowej organizacji Platformy Obywatelskiej. Chciałbym przedstawić towarzyszom kolejny meldunek z frontu walki o wdrażanie i budowę socjalistycznej ojczyzny. Jedynie słusznego ustroju, w którym państwo wie lepiej od obywateli, co im trzeba, a co im nie. Jak warzysze wicie i rozumicie, od wczora wprowadziliśmy w całym kraju zakaz reklamy OFE. Od wczora nie można już publicznie powiedzieć w mediach: oszczędzajcie w OFE, albo że OFE to drugi filar i bez niego belka leci na łeb. Jeśli ktoś tak powie, to będzie właśnie reklama OFE i zapłaci za to karę 3 miliony złotych. Nie wolno też źle mówić o ZUS-ie, bo już o tym warzysze mówiliśmy. Mówienie źle o ZUS-ie jest jednocześnie reklamą OFE. Nasza partia ma także zamiar wprowadzić zakaz Podkarpacia, tego matecznika wstecznictwa, gdzie zawsze dostajemy na wyborach porażkę. Podkarpacie będzie musiało oddać swoje ziemię innemu, bardziej odpowiedzialnemu regionowi, mianowicie Pomorzu. To tam warzysze Gdańsk, gdyby ktoś nie wiedział. Każdy członek Podkarpacia będzie musiał zadeklarować pisemnie, że chce zostać w Podkarpaciu, a nawet jak zostanie, to i tak zostanie Pomorzaninem. Warzysze, zmieniamy Polskę, nasz kraj, a w co to się jeszcze okaże. Ale nawet jak się okaże, to się nie przyznamy, bo zakażemy przyznawania. Pozostawiam was z partyjnym pozdrowieniem. Socjalizm tak? Socjalizm tak. Dziękuję bardzo.